I'm just a step away, I'm just a breath away, losing my faith today.
Falling off the edge today.
I am just a man, not superhuman.
I'm not superhuman.
Someone save me from the hate. It's just another war, just another family torn.
Falling from my feet today.
Just a step from the edge, just another day in the world we
Cześć, nagrywam wam ten odcinek z Taerna, ponieważ pewnie wiele z was się zastanawia, dlaczego Thyrus, czy też może Deftas nie walczy na P V P, tylko walczy P V E. Jeżeli... No, ja, ja zaraz też wyjaśnię, bo ktoś może być, yy, co nie wie, co to znaczy P V E. Ogólnie jestem w tym miejscu, ponieważ nabijam sobie na osiągnięciach yy, leśne duszki, mam dziewięćdziesiąt na sto, także no przy was sobie pozwolę dokończyć to troszkę. Mm, I też przepraszam was za wtyczkę, jak będzie wwalała, jak oglądaliście y, Zagrajmy piętnasty i czternasty, to wiecie, jak chodzi o wtyczkę. To jak jest na przykład u Izaka, Izak, co, Grotto, to u Thyrusa będzie Thyrus, co, wtyczka i ta. Śmieszne. Dobra. Y, P V P to jest player versus player, czyli no tam, tam gdzie się nuby biją między sobą, żeby pokazać, kto jest lepszy. Tu na przykład wtyczkę wyjebało w tej chwili. Ym, a P V E, czyli player versus enemies, czy tam enemy, czyli komputer, tak, przeciwko mobom, tak jak ja teraz walczę. Ja ogólnie nie, nie lubię się bić na P V P, ponieważ to jest, to są takie derby takich nubków, co walczą między sobą, jeden próbuje być lepszy, usiłują. Oczywiście nie każdy, ale najlepsze jest w tym wszystkim to, że, y, lolki, które są pod P V P, atakują, y, graczy, którzy są pod expa. Y, <laughs> Także wiecie, o co w tym chodzi. Czekajcie chwilę. Okej, nie wiem jak będzie, może lepiej, może gorzej, ale to, to nie jest, y, zagrajmy, więc tam co jakiś czas mogę restartować wtyczkę, bo to chodzi o, chodzi o to, żebym wam tylko odpowiedział na pytanie, tak? I na przykład jak ktoś się zapyta, yy, czy tam powie Thyrus, nagraj coś na P V P, to ja po prostu dam link tej osobie do filmiku, gdzie będzie mogła zobaczyć, jak się wypowiadam o tym. Yy, więc wolę walczyć w P V P z wielu, z P V E w wielu różnych, yy, argumentów mam, ponieważ raz, że jest exp większy, yy, no exp i przyjemność. Ja na przykład lubię z graczami walczyć, ale nie w Taernie, bo tej w Taernie, szczególnie na S jeden, mm, no to są śmiecie trochę. Mm, no i w innych grach, na przykład w Infestation, tak, tam P V P, P V P, no, no to tak, P V P jest dość tam fajnie zrobione, że tam naprawdę jak się kogoś zabije, to to czuć, bo tam cały lód dostajecie, co praktycznie on miał. Wiadomo, dwie inne gry. Y, no i P V E, Lubię też bić, ponieważ wiadomo, potwory, bossy i T P. Ja ogólnie mam też innego builda. Tak, musiałbym totalnie zrobić reset stat i umek, żeby być pod P V P, a ja się w to nie chcę bawić, bo jeżeli macie builda pod P V P, to bardzo, no nie za bardzo możecie, możecie bić wszyscy, większość potworów, tak, i na bossach mm, latać, no bo macie builda pod ym, P V P. No wiem, ktoś może powiedzieć, że wystarczy inne rary dokupić, jak wbije level, to inaczej staty. Mi się dobrze gra tak, jak, jak się gra, także jeżeli ktoś będzie mnie nakłaniał do tego, żebym walczył w P V P, no to jeżeli się komuś to podoba, spoko, niech to robi. Mi się nie podoba i tego nie robię, więc tutaj proszę, żeby każdy mnie szanował i jak mówię, że nie będę walczył, to nie będę walczył. No, więc i tak tego nie zmienicie nic. Mm. I tyle, i, i tyle, i też... Ym... No, jakbyś był pod zrękę, to byłoby wszystko inaczej. Yy, mi się gra dobrze i nie mam zamiaru tego zmieniać. Jeżeli na przykład ktoś mówi, że Thyrus, masz złego builda, bo powinieneś mieć tyle, ile, ty, tyle... Powinieneś mieć tego tyle, tyle i tyle, no to ja powiem, ale zaraz mi się gra dobrze i nie będę tego zmieniał. Więc jak mi się gra dobrze i tego nie zmi-, nie chcę zmieniać, to nie będę zmieniał pod wpływem presji. Tak, że ktoś mi mówi inaczej. No jak... Jak wy odczuwacie potrzebę tak zrobienia, to sobie stwórzcie łuka, nabijcie siedemdziesiąty trzeci level i zróbcie takiego builda. Ja nie potrzebuję, ja nie chcę i jest mi dobrze tak jak jest. Druga sprawa. Y, to nie, też trochę informacji, więc jeżeli szukaliście odpowiedzi na pytanie, mm, dlaczego walczę P V E, a nie P V P, to już macie tą odpowiedź, możecie iść dalej, przeglądać YouTube. Teraz będzie część bardziej informacyjna. Yy, tak, informacyjna, ponieważ wiem, że ten odcinek dużo osób obejrzy. Yy, no więc informacje. To nie jest, to nie jest, yy, powrót do serii. To nie jest zagrajmy, to nie jest nic. To jest odcinek informacyjny i odpowiedź na pytanie, czemu walczę w P V E, a nie w P V P. No więc jeżeli chodzi o informację, pierwsza sprawa, yy, to, to nie jest odcinek szesnasty Zagrajmy w Taerna, to nie jest powrót serii, to nie jest to. Mm, więc jeżeli pod tym filmikiem zobaczę, kiedy Taern albo więcej Taerna, komentarze usuwam. Bo to, no, to jest Taern, ale mnie denerwuje coś takiego, na przykład pod T F-em, y, drugim. Co jest, kurwa? Fajnie. Y, to będziesz na odcinku. Wejdasz, wejdasz pod tego T F-a po prostu, bo to aż mi się smutno zrobiło, jak, jak to zobaczyłem. O, Gang Albanii na przykład, przepraszam. A i też wam tutaj powiem, że takiego wam zrobię specjala, nie specjala, na siedemset subków wrzucę wam czwartego, e, e, T F-a. To, to, to było pod drugim akurat, no i to było smutne, to było bardzo smutne, ponieważ tak.
Kiedy Taern? Kiedy Taern? Nagraj Taerna. Taern. Więc jak zobaczę komentarze tego typu Taern, nagraj Taerna, kiedy Taern, kiedy Taern, usuwam. Nie banuję ani nic, bo ja nie jestem V I P-em, ale usuwam komentarze. Yy, jeżeli będę miał jakieś taki naprawdę mm, potrzebę wielką mm, wrócenia do Taerna, nie wiem, bo powiem, cholera, jak to na przykład zobaczę za parę lat sobie Taerna i zobaczę, cholera, fajnie mi się nagrywało, dobra, nagram im szesnasty odcinek, to wtedy wam nagram, wtedy wy pierwsi będziecie wiedzieli, że wracamy z serią. Na razie nie, więc takich komentarzy nie dawajcie. I też swój kanał chcę zrobić yy, gamerski, a nie przeglądarkowy, że jest Shakes i Taern tylko. Jeżeli wam się to nie podoba, spoko, nie musicie mnie oglądać. Ym. Ale nie rozumiem minus ym, takiego czegoś. Gimper też o tym mówił y, w swoim vlogu bodajże. Vlog sercowy czy coś takiego. Możecie na kanale Gimpera zobaczyć, sobie on też tam mówi. Jak to oglądałem, tak sobie myślę. On chyba o moim kanale mówi. Bo tam mówił, że twórca ma prawo nagrywać co chce i na przykład jak wam się nie podoba materiał, to możecie mu napisać w komentarzu, ale nie minusować, tak jak to się stało pod pierwszym y, T F-em, że było sześć łapek w górę, cztery w dół. Jeżeli ci się nie podoba, napisz komentarz i wyjdź. Y, no rozumiem, że są te też ludzie, którzy e, łapa w dół i spierdalam, no ale no jeżeli, no mam nadzieję, że moi widzowie tacy nie są, więc też możecie na przykład zostawić komentarz i wyjść, albo łapkę w górę, komentarz i wyjść. Pod tym filmikiem nie będzie reflinka, tylko będzie reflink do tej gry, ponieważ, tak jak mówię, pokazuję osoby, które się rejestrują z moich reflinków i tak to wygląda. <clears throat> I do znajomych od trzydziestego levela przyjmuję. To się nie zmieniło. O, już, już, już to mam, ale jeszcze tak troszkę pokaż, czekaj, pokaż jak to wygląda. sto na sto. Tak do stu pięciu dobijmy sobie. Mm, no. Druga sprawa. Y, no mój kanał zmieniam na bardziej gamerski, tak? Ale, aha, plan, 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 stop, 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 wróć. Ja w kwietniu chcę zrobić ym, eksperyment pewien. Chcę zobaczyć, co najlepiej, co wy najlepiej będziecie oglądali i, i, czego, i tego będę naj-, najwięcej nagrywał. Oczywiście to będzie Taern, tak. Ale chodzi o to, że ja, ja bossów nie będę ciągle nagrywał, bo już skończy się bossów. Raz, że skończą się bossy, dwa, że na przykład nie, nie dam rady na nie, nie, na nie latać, tak? Mm. W kwietniu. Tutaj wam zaraz wszystko dam, patrzcie, w kwietniu. O, będziecie to widzieli? Ja będę widział. Yy, w pierwszym tygodniu kwie-, kwietnia to jest, yy, pierwszy to jest środa. W środę będziecie mieli bossy z Taerna, to będzie V jeden i Duch Zamku. Pierwszy tydzień. Drugi tydzień w poniedziałek szóstego będziecie mieli mm, wy-, wywiady z youtuberami, wywiad z Nitrem.
trzynastego lut-, trzynastego kwietnia, dwudziestego kwietnia i dwudziestego siódmego kwietnia jakieś trzy inne filmiki. Yy, nagram wam, nie wiem, albo to nagram z jakichś innych gier, żeby zobaczyć, czy fajnie wam się... Aha, no tak, to pierwszy... Nie, to już wiem, pierwszy kwietnia, środa będzie bossy, szóstego kwietnia poniedziałek, y, wywiad z Nitrem, trzynastego kwietnia poniedziałek, y, Team Fortress dwa, y, dwudziesty i dwudziesty siódmy nie wiem. Jeżeli będziecie chcieli na przykład więcej wywiadów, e, z youtuberami czy coś, to dwudziestego wam dam, y, wywiad z youtuberami, a dwudziestego siódmego kwietnia coś się pomyśli. I zobaczę, jak na przykład zobaczę, że dużo osób, mm, ogląda i dają łapki w górę i, i, i suby się zwiększyły na przykład przez wywiad z Nitrem, to coś takiego, yy, zmobilizuje się i z Kamilem zrobimy kolejny wywiad na przykład z youtuberem, na przykład z Isamu czy z kimś, tak? Czy tam z kim będziecie chcieli. Mm, no i taki w kwietniu robię taki eksperyment. Do kwietnia mm, będę nagrywał trochę mniej filmików, bo też muszę y, nagrać bossy, zmontować bossy, zmontować wywiad z youtuberami, nagrać T F A, zmontować T F A. Wiecie, te wszystkie filmiki muszę wam pomontować na... Mm. Kurw... Ty szmato! Mogę brzmieć trochę in-, ten, no bo chory jestem dalej, no nie wyzdrowiałem jeszcze, no co zrobisz, no nic nie zrobisz, tak. Ale jak chcecie, to możecie reflika zrobić, możecie w niego wejść, po pięciu sekundach kliknąć i to koniec. Naprawdę. Więc w marcu może być trochę mniej tych filmików, ale w kwietniu co tydzień będziecie mieli jeden, czyli pięć filmików będziecie mieli w kwietniu. No, dla niektórych to dużo, dla niektórych to mało. Ktoś może powiedzieć, że Thyrus daj więcej. A ja powiem nie, ja chcę w marcu, ja chcę w kwietniu zrobić taki eksperyment. Ym, no. A jeżeli wam te, właśnie, jeżeli wam T F nie odpowiada, bo wiem, że parę osób może nie oglądać T F, a jeżeli jeszcze tu jesteś, to w T F, jeżeli ci T F się nie odpowiada, na przykład byś powiedział, kurczę, no dobra, no może jak nie chcesz tego Taerna nagrywać, też nie nagrywaj T F-a, bo to się słabo ogląda. Może nagraj tą, tą i tą grę. A sobie powiem, no spoko, ja zaraz wam pokażę, jakie gry mam na Steamie. To możecie wybrać sobie z tych gier. Oluj. No, ta, tak to wygląda. Jeżeli chcecie Team Fortressa, to możecie inną grę mi na przykład powiedzieć. To nagram wam. Okej? No więc możecie w komentarzach napisać. Także. No taki jest. Y, pięć filmików będziecie mieli w kwietniu. Y, w marcu będziecie mieli kilka na pewno. Kurczę, no trochę zaniedbałem kanał, ale mówię. Wakacje wracamy, wakacje coś wam na, na pewno nowego powymyślam i będzie git.
No także skończyliśmy tutaj. Fajnie. E, ogólnie ja mm, mam takie postanowienie, że... Cholera. Poczekajcie chwilę, bo tu nie idzie. Ja mam takie postanowienie, że codziennie wchodzę na Taerna i dziennie nagrywam, y, na, dziennie nabijam sto ka expa, a w weekendy chodzę na bossy, sprawda tutaj prawilnym widzem, którego pozdrawiam, z Pablitosem. No i on mnie, on mnie w weekendy na bossy wyciąga, to ja chodzę i nabijam expa. Y, a w dni robocze, y, sto ka expa, w dni robocze sto ka, w weekendy mm, ile fabryka da, tak? I nabijam. No, w pierwszym tygodniu kwietnia macie bossy, w drugim wywiad z Nitrem, w trzecim, y, T F A, no a w dwóch ostatnich coś się jeszcze się pomyśli. No. Jak, y, G T A na komputer wyjdzie, to będzie chyba czternastego kwietnia. To chcę też coś zacząć z tego czternastego, z tego, z tego G T A pięć nagrywać, ale to już byście od was to zależy. Na pewno fabuły nie. Na pewno fabuły nie chcę. Znaczy fabuły nie chcę nagrywać, tak? Mm. Fabuły nie chcę. Czy to tyle? No tak. Chyba tak. Taki odcinek informacyjny, taki szybki. No co? Steama i Facebooka macie na moim profilu na YouTubie. Na moim koncie na YouTubie. Mm. Nie, ja się nie denerwuję. Thyrus! Co? Wtyczka. Ach, kurwa, zabawne. No, także tak będzie wyglądał, y, kwiecień. Także już na pewno wiecie, jak będzie wyglądał kwiecień. Ewentualnie w dwóch ostatnich tygodniach mogę zrobić, że... Mm, um, a to już od was zależy. Że dwudziestego y, kwietnia w poniedziałek y, kolejny wywiad z youtuberem, dwudziestego siódmego kwietnia w poniedziałek y, coś, jakiś materiał z G T A pięć. Co i to już byście zadecydowali. No, Migera, Migera pozdrawiam. Migera, Nigera, taki Nigeryjczyk trochę z niego, on to M specjalnie dał. dziesięć niedźwiedzi. Ja już nie będę was tymi niedźwiedziami zamęczał. Ewentualnie wam pokażę trójeczkę, będę walczył z trójeczką. Oluju niedźwiedzi. O. I zginę pewnie. No dobrze, ale to...
Także wiecie, jak będzie wyglądał kwiecień, co do marca jeszcze nie wiem, yy, ale... Dobra, odpowiedziałem wam, yy, dlaczego, wal-, dlaczego wolę P V E niż P V P. A też dlatego, że na przykład walczę z kimś, tak, i zabiję kogoś. Na przykład taki typowy łak woła swoich kolegów, tak, na przykład dziewięćdziesiąte levele i, i co teraz nobie, masz oro nobie. Ja takiego czegoś chcę za wszelką cenę uniknąć, ponieważ to jest dla mnie śmieszne i zabawne. Jak dziewięciolatek ginie z ręki piętnastolatka i woła swoich kolegów dziesięciolatków, którzy mają dziewięćdziesiąte levele i, i, i co teraz nobie, masz oro. Ja wtedy mówię, no aha, no fa-, fajnie. A mama wie, że jeszcze grasz? To wtedy yy, śmieciu i mnie zabijają na przykład. No i ja tego chcę unikać. Ym, niektórzy może walczą w P V P i to ich jara, że zabijają kogoś, my po-, podbudowują swoje ego, bo na przykład w realu są gnojeni w szkole, albo, y, za młodu, za młodu po prostu im tata do wanny wchodził i chcą odreagować w grze jakiejś, zabijając innych graczy. Różne są rzeczy. No, mi, mi ojciec do wanny nie wchodził, jak byłem mały, mnie w szkole nie dręczą, nie dokucza nikt mi. No, także nie mam potrzeby wyżywać się na graczach przez internet. Więc dlatego między innymi też siedzę w P V E, a nie w P V P. Mam nadzieję, że tym filmikiem odpowiedziałem wam na dużo pytań. Wiecie, jak będzie wyglądał mój kanał? Wiecie, dlaczego walczę w P V E, a nie w P V P? Wiecie, jak wygląda mój typowy dzień w Taernie? Wchodzę, nabijam stoka, wychodzę, a w weekendy wchodzę, lecę bossy, wychodzę. Mm, no i to tyle. Tak, dzięki za uwagę, dzięki, że byliście tutaj. No docencie, że jestem chory, jednak zaakceptujcie ten mój kanał takim, takim jakim jest. Oczywiście, jeżeli na przykład chcecie mm, Taerna, to oczywiście możecie iść do tych, y, pseudokoksów Taerna, Loroxa, Saskę, Szachala, y, Zabijakę Mata. To są naprawdę koksy i obawiam się, że oni za jakiś czas będą mieli, y, gdzieś, nie no, może Lorox nie, ale, y, Saskę, mm, Zabijaka Mat, Szachal będą mieli sto k widzów i to będzie ten moment, to będzie gorszy moment niż wtedy, kiedy Blow, y, dobił milion subów. To będzie ten moment, że wiecie, że, że ja będę wiedział, że świat się skończył. O, nie, Zuzu nie, do Zuzu akurat mam szacunek, bo to jest gościu, który mm, stara się nagrywać, myślę, tak jak ja, tylko że ja te zmiany wprowadzam radykalne. On nagrywa, y, Taerna i tam jakieś inne gry. Ja y, Shakesa i Tarna uciąłem i nagrywam tylko inne gry. Mam nadzieję, że to uszanujecie, no, no musicie mnie uszanować. Jak, jak lubicie mnie oglądać w Taernie i w Shakesie, to w innych produkcjach mam ten... Co za nos, co za choroba. Jak lubicie mnie oglądać w Taernie i w Shakesie, to w innych produkcjach chyba też. Także dzięki, że oglądaliście, dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że uszanujecie moją decyzję i na razie, y, moje, moje luje małe, że tak powiem. Tak, moje luje, cześć.
The bass and the tweeters make the speakers go to war. Ah, the mighty trumpet brings the freaks out to the floor. The bass.